Siema, tu Master Hyzio, witam was w 93. filmie z GTA Vice City i w czwartym odcinku wyjątkowych skoków od 13 do 16. Tak więc jedziemy tam. I tak samo skoki są też na lotnisku Escobar, tak więc no. Jesteśmy. Widzę. Dobra. Auto 13 skok. No, nie było to takie trudne. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1300 dolarów. No i to tutaj tam oto 14 skok. Tradycyjnie z rozpędem. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1400 dolarów. I teraz, aha, to tam, oto 15 skok. O, jednak uznało mi to. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1500 dolarów. I teraz, aha, te schody. To są ten 16 skok, dobra. Bierzemy rozpęd i lecimy. Auto 16 skok na zakończenie odcinka. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 1600 dolarów. Więc to było tyle, no to nara.